I to jest nasz wspólny mianownik. My chcemy jechać na wózku, który sportowym dojdzie jak najdalej. I teraz jest tak, ani ja się trenerowi nie będę wbijał, w but, wbijał z butami w życie, ani trener mi, bo tu się gdzieś tam mogą pojawiać różne persony, które, z którymi się chcemy widywać, z którymi, się, którymi nie chcemy.
Tak. Tak, tak.
Z którymi chcemy, z którymi chcemy trenować i z którymi nie chcemy, nie?
<laughs>
Wspomniał trener wcześniej, że używa dość dużo trash talków, no bo z prostego, z prostej przyczyny. Był trener od zawsze wybitną postacią, ale mało kto o tym wiedział, tak? Więc najwyższa pora było wyjść do ludzi, co też ma swoje przełożenie na marketing, tak? Że trash talk tak, tak naprawdę jest nierozłączna część gry, jaką, jaką są sporty walki i, i przez ten trash talk rośnie fame. Jak rośnie fame, no to wiadomo, że rośnie również zainteresowanie, większy odbiór, większe zasięgi, więcej sponsorów, jak to wygląda w klubie, u trenera, jak to, jak to się wiąże jedno z drugim.
Wiesz, teraz e, zainteresowałem się strzelaniem. E, chciałem tu podziękować safe kropka p l, e, bo, bo mocno weszły, no ale e, mamy safe, a co do safe'u? No i teraz e, tutaj e, <laughs> to, jest, jest, jest bardzo duże zainteresowanie właśnie moje e, strzelectwem dynamicznym.
<laughs> Trzeba mieć czego bronić, tak?
E, nawiązałem jakby współpracę, bo wiadomo, że jestem po chorobie, nie mam pieniędzy e, i, i że po prostu można powiedzieć, zaczynam wszystko od zera. E, I tutaj oprócz safe'ów kropka p l pozyskałem nowego partnera, dzięki któremu będę mógł strzelać z broni, z amunicji.
Do ludzi.
Nie, nie, tylko sportowo, dynamicznie. Jest to firma z Rogowa, Kałachy z Rogowa, można powiedzieć. Wytwarzają najbardziej sławną broń. To są karabiny Kałasznikowa w Rogowie, wytwarzają tą broń i oni będą po prostu, bo ja nie mam pieniędzy, oni będą dawać mi broń, da-, dawać amunicję i ja będę mógł strzelać.
<laughs> Usługa, usługa barterowa, tak?
Tak, ja będę mógł strzelać e, sobie dynamicznie, można powiedzieć, nie za swoje. I, i e, e, znaczy, no wiesz, chodzi o to, że ja, e, jeżeli chodzi o sporty walki, no to było tak, że była mata i już można było trenować.
<laughs> Najfajniej wydaje się czyjeś pieniądze podobno.
Tu w strzelaniu dynamicznym potrzebna jest broń, e, no i firma, która, e, można powiedzieć, każdy, każdy, e, każdy zawodnik M M A powinien mieć e, kałacha z Rogowa w szafie e, i strzelać oprócz tego, że trenuje sporty walki, to fajnym sportem takim uzupełniającym byłoby sportowe strzelanie.
A dzisiaj w ogóle jest taki bardzo popularny temat i odejdziemy może teraz trochę od tematu sportu, a przynajmniej sportu walki. To skoro mamy taki temat y, branży zbrojeniowej, to jak trener uważa, powinien każdy mieć w Polsce dostęp do broni? Kto przejdzie odpowiednie szkolenie, odpowiednie kwalifikacje?
Znaczy, ja powiem w ten sposób, że wiadomo, że w tej chwili, w tej chwili można powiedzieć, że każdy ma dostęp do broni. Jeżeli ktoś jest przebadany, ktoś spełnia warunki, w tej chwili prawie każdy może mieć dostęp do broni i że to nie jest, to nie jest tak jak w Ameryce, że idziesz i kupujesz w sklepie, w supermarkecie. Nie, no musisz przejść kursy, musisz przejść badania, musisz przejść pewne jakby szkolenia i wtedy, ale to, to można, może prawie każdy, e, o, o, oczywiście musisz być osobą niekaraną, no nie? Jeżeli jesteś osobą niekaraną, e, to
Długi jest taki proces pozyskiwania pozwolenia na broń w Polsce?
no, no tak, tak trzeba walczyć o to z pół roku do roku, ale jeżeli ktoś jest uparty, to, to ja myślę, że każdy, kto jest osobą niekaraną, może,
Dużo kasy to kosztuje?
powiem w ten sposób, dla normalnego zjadacza chleba, chleba dużo. Ja mam tą przyjemność, że współpracuję z super strzelnicami, bo jestem członkiem strzelnicy Cover, tutaj jest klub Cover, Warszawianka, oni mi pomagają, tak samo strzelam w Rybieńcu, te, też mi pomagają i te, w tej chwili pozyskałem firmę właśnie, która produkuje kałachy z Rogowa i jakby mnie, mnie to można powiedzieć nie kosztuje.
To dobra, wróćmy może troszeczkę.
Ale to nie każdy jest medialny, żeby, żeby miał taką możliwość.
Tak. Tak.
Tak?
To ja wrócę w takim razie do tematu o trash talki, bo trash talk potrafi przynieść faktycznie rozgłos, pieniądze, marketing, ale to tak samo bardzo mocno wpływa również na psychikę zawodnika, tak? Kiedy właściwie cały czas jest gnębiony, przeciw, tak, dokładnie, przeciwnika.
Przeciwnika.
Dużo osób jest dzisiaj uzależnione od tego, co się dzieje w mediach społecznościowych, jak, jak na jego temat się ludzie wypowiadają. No a taki jest klasyczny dojazd chyba, chyba nie jednemu siada na bani, co?
Ogólnie ktoś, kto nie jest przyzwyczajony do krytyki, strasznie przeżywa krytykę, szczególnie zawodnicy, którzy są samcami alfa. Zawodnicy są indywidualnościami, ktoś jest mistrzem czy w zapasach, czy w boksie, czy w czymkolwiek i, i wszyscy go wielbią, a nagle ktoś mu mówi, że jesteś słaby, że to ci nie wychodzi. No i taki, taka osoba, jak to, mi nie wychodzi, ja jestem słaby, coś mi nie idzie, jak ktoś śmiał mnie krytykować, no, a, a po prostu no, jest wolność słowa. Jeżeli bijemy się z przeciwnikiem, no na przykład Szymon walczył z, na przykład z Damianem Janikowskim, szacunek, bo po walce Damian, podziękowaliśmy sobie, podał mi rękę, powiedział, że rozumie, że trash talk jest trash talk i że chciałem jakby tu Damianowi powiedzieć, oprócz tego, że ja znalazłem tam przed walką, że Damian ma szklaną szczękę, i stukłem szklankę, później, że e, Damian to kangur, bo skacze jak kangur. Ja szukałem jakby słabych stron i próbowałem te słabe strony wyśmiewać, ale to była walka, walka przed walką. To był trash talk, ale Damian się zachował super sportowo. Po walce podaliśmy sobie rękę, był szacunek taki sportowy. No i, i, i po prostu ja, ja doceniam za to Dam, Damiana bardzo, za, za to, jak się zachował. Nie doceniam, może za to mógł na przykład zmienić team i przejść do nas, bo wtedy by, by było łatwiej, lżej, głowa mniej by go bolała. No ale, no, ale, ale i tak jakby bardzo, bardzo ładnie się zachował i ja mogę powiedzieć, że, że za to mam do niego szacunek. Że takie po prostu zachowanie sportowe. Na przykład Pomidor po walce z, z jak Mariusz walczył z tym, z Szymonem, ja podszedłem i tam mówię, że, że, że to już nie jest ważne, tego, to co gadałem, że można tam sobie rękę podać i w ogóle. Pomidor powiedział, że spierdalaj czy coś tam i, i Pomidor tam się spiął strasznie. Później wyszedłem na, na ten, na, na, sam byłem na tym, przed budynkiem. On tam na, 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 w klatce się spinał, odpychał mnie coś tam. Sam wyszedłem, byłem przed budynkiem i on by szedł sam też. I ja na niego patrzę, on idzie na mnie, ja na niego patrzę, on zboczył tam oczy w bok i poszedł sobie, no nie? I tu się rzucał w klatce, gdzie było pełno ludzi, że sobie go odciągali, a byliśmy sam na sam. I, I nie chodzi o to, bo ja nie chcę, żeby ktoś się na mnie rzucał, bo mówię, mam pięćdziesiąt lat, jestem po nowotworze, ja nie będę się tam z kimś bił, ale chodzi o to, że przy ludziach udawał takiego odważnego, a jak byliśmy sam na sam, to nagle się zawinął. W każdym razie Pomidor zachował się słabo i nie mam szacunku dla Pomidora, jeszcze pokazał się w tej walce, że, że ten, a nie, że on jest cierpliwy i, i nie wyjdzie do trzeciej rundy, no nie? Także Pomidor, pozdrawiam.
E, trenerze, to domyślam się, domyślam się, no.
A wiesz, co to Pomidor? Wiesz.
Nie będę zgadywał, ale chyba się domyślam.
No, tak.
Trenerze, nie wiem, to w takim razie najwyżej ułożona poprzeczka na świecie. Kto jest dzisiaj takim naprawdę topowym zawodnikiem w walkach M M A, kto właściwie jest najbardziej kompletny, najbardziej niebezpieczny, bez podziału na kategorie wagowe. Taki ktoś, zawodnik M M A, którego dzisiaj można byłoby nazwać wzorem do naśladowania. Taki, kto przychodzi ktoś szybko na, na myśl, czy po prostu trzeba bardziej uruchomić kolejne szuflady w głowie z pamięcią.
Znaczy nie, nie, no znaczy takich, z takich zawodników, no to mamy, mamy Cormier, Miocic, e, Jon Jones. No to to są takie, jakby, bo ja patrzę na półciężką, na ciężką, no nie? No to to są takie Ta, ta, takie nazwiska, które są mega mocne, tak?
A na polskim rynku to jest najmocniejszą postacią dzisiaj, bez, bez podziału na kategorie wagowe, bez...
No, ja, ja, ja myślę, że, że, że bez podziału, no w tej chwili to Janek jest najmocniejszy, chociaż uważam, że e, Michał Oleksiejczuk ma mega potencjał i w przyszłości e, na pewno zastąpi Janka i będzie też jakby mm, taką postacią bardzo ważną na polskim rynku. No i co? No i ty wchodzisz do gry, no, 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 także, także wiesz, no, ja, ja, ja myślę, że ty jesteś taką skromną osobą i yy, wbrew pozorom, ale wygadaną, no nie?
Czekałem, ale ja czekałem, ja czekałem cały czas, także spokojnie, tak. Tak, lubię powiedzieć to i to i owo.
E, a, <laughs> tak, tak, ale, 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 ale ja, ja widzę tu ogromny potencjał, no nie?
<laughs> Trenerze, mam jeszcze jedno istotne, w ogóle mega nurtujące mnie pytanie. My tą kwestię sobie trochę poruszyliśmy, ale będzie okazja wyjaśnić niejako przed, przed kamerami. Ja też w dużej, w dużej mierze udowodnię, że przede wszystkim czytam komentarze, że reaguję na to, co piszą nasi, nasi widzowie. Eee, I zanim to będzie pytanie, to w ogóle przejdę do takiego długiego mojego monologu, wywodu właściwie, że my o tym rozmawialiśmy, zanim ja tu przyjechałem, że trener lubi kontrowersje, że trener lubi różne, różne, różne zawirowania. Ja trochę mniej, ja przede wszystkim w dużej mierze chcę się skupiać na sporcie i dlatego to, od czego zaczęliśmy, że przede wszystkim przyjechałem tutaj jako, do, jako fachowiec do fachowca, do naprawdę potrzebuję usłyszeć rady od najlepszej osoby i taką też jest trener Mirosław Okniński.
Mhm.
I to jest nasz wspólny mianownik. My chcemy jechać na wózku, który sportowym dojdzie jak najdalej. I teraz jest tak, ani ja się trenerowi nie będę wbijał, w but, wbijał z butami w życie, ani trener mi, bo tu się gdzieś tam mogą pojawiać różne persony, które, z którymi się chcemy widywać, z którymi nie, którymi nie chcemy.
Tak. Tak, tak.
Z którymi chcemy, z którymi chcemy trenować i z którymi nie chcemy.
<laughs> No, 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 ale ja myślę, ja wiedziałem już, o co chodzi.
Ja, ja już wiem, co też ta, ten śmiech znaczy, czyli trener już, trener, trener już wszystko wie, to właśnie o co chodzi.
Ja już przewidziałem, wiedziałem wszystko, no nie?
Wiem, że jest tu jedna postać, jest, jest tylko jedna, jedna postać, którą po prostu ja mówię dla jasności.
Wie, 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 wiem wszystko, no nie? No, no, tak.
Zapytałem przed obozem do trenera, czy on to będzie. Nie ma tej osoby i tak dalej, wiadomo o kogo chodzi. Ja też powiedziałem do trenera, że nie chcę z nim trenować, że nie chcę się z nim witać, że nie chcę przede wszystkim też wprowadzać złej atmosfery do klubu. I to nie dlatego, że ja jestem jakimś gitem, gangsterem i, i jakieś takie inne wymyślne.
Ja rozumiem.
Inaczej, ja mam swoje zasady, jak ktoś jest takim frajerem przez duże F, to ja po prostu nie potrzebuję mieć takich kolegów.
No tak.
I mam nadzieję, że trener to rozumie, że do widzów jest wszystko taka, taka bardzo celna uwaga. No każdy, kto jest po prostu kumaty, wie, wie o co chodzi. Trener się nie miesza w moje, w moje gdzieś tam zasady życiowe, ja się nie, ma, nie mieszam w trenera.
Tak. Tak.
O kogo w ogóle chodzi? <laughs> No.
Znaczy, ja nie wiem, o kogo chodzi. <laughs>
<laughs>
E, powiem, powiem w ten sposób, że um, ja jakby się napatrzyłem na, na stałem na bramkach, e, miałem różne przygody w życiu, e, się e, napatrzyłem na ten świat i tak naprawdę nie wiem, kto jest gangsterem, kto jest frajerem, kto jest policjantem. Nie wiem, po prostu to się tak przenika i tak się mieli, że ten, kto dzisiaj był gangsterem, jutro jest frajerem, ten, kto był policjantem, jest gangsterem. To jest takie dla mnie, mm, jakby powiedzieć, że ja jestem sportowcem, to tak samo mam takie pytanie, e, czy ja jestem za P O, czy za PiS? No ja mówię, ja jestem za sportem. To tak samo, czy ja jestem za frajerami, czy za gangsterami. Ja robię sport. Ja nikogo nie rozliczam, e, czy ten jest tu, czy tam, e, bo tak, e, ci są ci są p e, tamci są e, ci, inni są frajerzy, inni są policjanci. Ja w to nie wchodzę, ja do mnie przychodzi na salę, u mnie trenuje, nie wiem, kto jest kto, bo ja tego nie sprawdzam, bo ja nie jestem ani ze służb śledczych, ani tego, więc ja, e, ja wiem, o co Tomek tobie chodzi, o kogoś chodzi. E, I się dogadaliśmy, że jak ty trenujesz, to tej osoby nie ma, nie ma problemu, bo jesteś dla mnie bardzo cennym jakby zawodnikiem i e, <clears throat> nie ma dla mnie problemu, że my trenujemy, a tej osoby nie ma.
Tak.
Nie ma żadnego problemu, e, bo jesteś ty bardziej dla mnie cenny e, jako sportowiec, a po drugie ja mogę trenować jakąś tam osobę, jak ciebie nie ma. Więc jakby e, tutaj nie mamy żadnej jakby kolizji, tak? A ja jestem sportowcem, jakbym był gangsterem, to już wielu by nie żyło, albo było zakopanych, a, a ja bym, kurwa, albo bym siedział, albo też bym nie żył. Więc ja jestem sportowcem, bawię się w sport i nikogo nie rozliczam, nie wiem, kto jest frajerem. Wiem, wiem taką sytuację, jeżeli chodzi o frajerstwo, pełne frajerstwo, to widziałem sztywnych, gry, grypsujących, którzy byli konfidentami yy, i później się okazywali, że są naj, największymi cwelami. A też znam ludzi sztywnych, którzy trzymają z frajerami i nawet nie wiedzą, że to są frajerzy, a trzymają po dwadzieścia trzydzieści lat z pełnymi frajerami. A znam sztywnych, kurwa, tak sztywnych, którzy się szydzą, że jak to można się zadawać z, z kimś, kto jest konfidentem. Więc jeżeli się, kurwa, zadajesz dwadzieścia albo trzydzieści lat z konfidentem, a drugich wyzywa, że się zadają z konfidentami, to kurwa, to po co?
Dobra, bo już poszło grubo, poszła ta, ta, ta nawika, a nie chciałem chyba aż tak mocno tego, tego gdzieś tutaj kręcić.
Znaczy, chodzi o to, ja jestem sportowcem, nie jestem ani za PiS, ani za P O, ani za frajerami, ani za gangsterami. Ja się zajmuję sportem, na tym się znam, nie znam się, kto jest kim, kto jest tego. No.
Żeby ten kanał i żeby ta rozmowa nie poszła w jakąś, jakąś turbo prawilną rozmowę, to ja po prostu zrobię małe, małe podsumowanie.
Ja, ja. Ja.
Ja tylko chciałem wyjaśnić, że przede wszystkim ja też, jaki jest mój tam to wszystko światopogląd. Nie mam problemu przywitać się tak jak ze, ze stróżami prawa, że tak powiem, policjantowi chętnie podaję rękę, tylko po prostu są też ludzie, którzy gdzieś tam Nie wiem, jeśli powiedziało się A i nikt nie potrafi powiedzieć później B, no to wiadomo, z czym się to, to wiąże, także dobra, no gdzieś tam było, było gorąco, to było emocjonujące pytanie, <laughs> także...
Znaczy dla mnie nie, bo ja byłem gotowy na to, bo właśnie jak przyszli, jak przyszli, jak, jak, jak przyszliśmy, przyszedłem tu, oni się śmieli, ja już wiedziałem, że o co chodzi i, e, i, i jakby byłem gotowy na to.
A dla mnie było stresogenne, no. <laughs>
I ja w życiu przeżyłem dużo raz, różnych takich sytuacji właśnie, że a my jesteśmy tacy, my jesteśmy straca, a później było a, dupa pękła i się rozprułem, no nie? I
Dobrze, czyli najważniejsze co, no, po, po takie podsumowanie, bo już nie chcę już o tych pękających dupach i o tych, i o tych słowach na F, już mam, już mam tego dość, już, już trochę, <laughs> już, już tak, już, już, już sobie wszystko wyjaśniliśmy. Ja próbowałem takiego wyjaśnienia na przyszłość, to też jest taka strategia, którą ja, ja się posługuję w życiu i dlatego nie mam w większości z ludźmi problemu, bo gram w dużej mierze w otwarte karty i też taką właśnie ze swojej strony współpracę tutaj chcę, chcę głośno oznajmić, że wchodzę do teamu, grając w otwarte karty, grając przede wszystkim fair, no jadąc tym naszym wózeczkiem jak najdalej, a wy obserwujcie, sami zobaczycie, jak daleko zajedzie, zajedzie ten wózek. Wszystkiego dowiecie się na kanale, dlatego regularnie wszystko oglądamy, lajkujemy, subujemy, widzimy się niebawem, pozdrawiamy, siemanko.